Siemanko widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam ultralighta, może jakiś okoń, może jakiś pstrąg. Na końcu Libra w kolorze różowym o zapachu sera. I co? Lecę, łowię i patrzę, czy coś się uda mi złowić. A jak coś złowię, to wam pokażę. No, pierwszy pstrąg u kolegi.
No pewnie, na pewno.
Pstrąg, smok. Smok. Już dwa były,
Ale ja dzisiaj zrobiłem już tak oto.
ale był wcześniej. Taki oto piękny. Wywalaj do wody.
<laughs> Poleć.
Proszę, dobra. Ja łowię dalej.
7 minut filmu.
Właśnie zerwałem. Kolejny smolc, zmiana miejscówki. Pierwszy rzut i taki smolcik się zameldował. I go wypuszczamy. Na prąd łowię, tak? Tutaj właśnie stamtąd wyjechał, tutaj też właśnie za drzewko. <laughs> Kolega na kolejną rybę ma. A przed chwilą miałem brania. Taki na librę. Nie wiem, taki z 27.
No, to możemy zmierzyć.
No, no. W takim miejscu jesteśmy. Tam miałem przed chwilą brania, ale nie udało mi się wstać, się złapałem to co. <laughs> Mierzymy, mierzymy.
Nie, dobra, jednak myślałem, że będzie.
Ja obstawiam 27 taki.
Ja obstawiam 28, tak serio. Wydaje, że on wygląda na takie 28.
Dobra, otwieraj, bo to... O.
No.
Mierzonko.
O, stary, co on taki mały?
24?
Nie, 20. No, 6.
Bo ja później.
Nie, 25. Dobrze mi.
Dzisiaj już trzeci, Mieszko już ma czwartego. I taki smolcik kolejny. Wygląda jak pstrąg, ale to jest smok.
No, <laughs> wygląda jak pstrąg, ale smok. Wszystko normalne. Pyk, pyk, pyk.
No, patrzcie. Ciach. I co tu stoi teraz? No. Tam poszło pływa.
Gdzie stoi?
No, łowimy dalej. I kolejna rybka po 300 braniach co rzut. Jest w końcu rybka. Tutaj cały czas, no co rzut dosłownie z brania albo normalnie z pinka. Ale wypuszczam.
Mówimy na słupie.
No to do wody leci. Poszedł, ole poszedł petarda.
Idealnie pokazuję miejscówkę. Zobaczcie, jaka piękna troć pstrąg. Nawet nie jest to nie troć.
To jest troć, to jest troć.
Ta troć na pewno.
Taka nieduża, ale nie z zarybienia, tylko ryba, która po prostu weszła albo spływa.
Tak, no. Ale widać, że jest jeszcze te szaty gotowe. Dobra, zrób mi zdjęcie.
No. Kolejna rybka. Kolejny smolcik z takiego miejscówki. Brał mi dwa razy, ale już go wypuszczam, taki nieduży, nie wiem, z 15. O, proszę. Kolejny smolcik to z takiego miejscówki. Dużo brań było. On wychodził z trzy razy za tą przynętą, ale jest, on się wije. Wije się jak węgorz. Patrz, proszę. To teraz będzie stał. Widzicie, tak się łowi. To pożegnanie to było słabe. Mamy już <laughs> kolejnego smolca. O, on się zapiął. Ja pierdzielam, zmasakrujesz ten pysk. Ale bydle. Mi też wy... O, tam się spławił. Dobra, ja łowię.